Cześć kochani. To, co się dzisiaj wydarzyło, przerosło nasze najśmielsze oczekiwania. Jesteśmy Wam ogromnie wszystkim wdzięczni, tak Polunia, za to, że byliście z nami przez okres tych dziewięciu miesięcy, za każdą wpłatę, której dokonaliście, za wszystkie licytacje, za całe wsparcie, które nam przekazaliście. Chcieliśmy Wam z całego serca podziękować. Dzisiaj stał się cud, osiągnęliśmy zielony pasek. Jesteśmy szczęśliwi, a zarazem chce nam się płakać, że z radości, że to się stało.
Dziękujemy wszystkim, każdemu z osobna i, i wszystkim razem. Nie jesteśmy w stanie wymienić każdego z osobna, bo setki ludzi, ale naprawdę dziękujemy bardzo i
Będziemy Was oczywiście, <laughs> Pola pomacha, będziemy Was informować, jak potoczy się dalsza sytuacja z Polą, kiedy będziemy mogli zgłosić się do szpitala i o wszystkich innych sytuacjach, no ale na to trzeba będzie poczekać. Dziękujemy, to za mało, ale, ale chcemy, żebyście wiedzieli, że, że staliście się dla nas rodziną.
dziękujemy jeszcze raz. Na razie.